Dzień dobry, czuję się cały czas podgryzywana przez tą diablicę. Słuchajcie, opanowała już wieszak. Znaczy wieszak opanowała ten z ciuchami tutaj już jakiś czas temu, ale ten urwis skakuje na wieszak, po wieszakach tutaj sobie przechodzi wzdłuż, ląduje na komodzie, a na komodzie, jak możecie zauważyć, mam wszystko, mam komputer, mam ładowarki, słuchawki i tak dalej. Ona wszystko zwala, wszystko ląduje na ziemi. Muszę strasznie uważać, bo ostatnio mało brakło, a zwaliłaby mi ten aparat, ten nowy aparat, więc o, w kocie, nie wiem, jakby to się skończyło, jakby ten aparat spadł. W każdym razie zróbmy porządek i zabierzmy kota stąd, ale wiecie, jak ja to muszę zrobić? Ja ją muszę mieć na rękach. Czekajcie, czekajcie, jeszcze w piżamie jestem. O, zamknę drzwi, bo jak ja ją puszczę i nie zamknę drzwi od razu, to ta menda zaraz wskoczy na łóżko i się schowa pod łóżkiem. Tak? Taka jestem menda. Menda nad mendy. Taka menda jestem, kocia. No! Robię właśnie porządki w sypialni, poprzecierałam kurze, pościel na balkonie i ten parapet tutaj był pusty. Miałam tutaj takie piękne serce, ale co? Domyślacie się, kto zwalił i rozbił. Oczywiście nasz nowy domownik. I ostatnio byłam w home i tak zastanawiałam się tutaj nad jakąś zieloną rośliną, ale że to jest jeden z ostatnich pokoi, do których w okresie wakacyjnym to tylko ja tutaj przybywam z Weroniką. Moja mama może zapomnieć, że jest tu coś zielonego, żywego i zdechnie. I na wyprzedaży kupiłam coś takiego. Doniczka jest obłędna, doniczka mi się bardzo podoba, a ta roślinka jest sztuczna, więc nic się z nią nie stanie, nawet jak zapomnimy ją podlać, więc fajna sprawa, tak to będzie przynajmniej ładnie wyglądało. A tutaj jeszcze mam świeczkę, tylko jej jeszcze nie przyniosłam, ale to za chwilę. Tutaj mam tego ananasa, skarbonkę i powiem Wam, że jest to trochę hajsu, więc tak to wygląda. Tutaj sobie postawię jeszcze świeczkę, a ta doniczka mi się bardzo podoba z tą roślinką, tak jak mówię, ładnie i bezpiecznie, bez podlewania. Koleżanko, a może byś tak rozpakowała zmywarkę? Co? Myślisz, że co? Za darmo będziesz jeść dostawać? Bierz się tu za robotę i rozkłada naczynia po szufladach i szafkach. Szybko, szybko. Moja Lili bardzo lubi siedzieć na drzwiach od zmywarki. Powiem Wam, że ona tak samo. O. Przed chwilą tutaj w kuchni na blacie był wazon, bo ucięłam hortensję, widzieliście w ostatnim filmie, ale na drugi dzień zdechł, mimo tego, że była woda. Zdechły, nie wiem dlaczego. Wrzuciłam je przed chwilą do kosza, to bawiła się kwiatkami, wylała wodę, narozrabiała i teraz podbijała mokre łapki na drzwiczkach od zmywarki. Co ty wyprawiasz? Powiem Wam, że ten kot to po prostu jest tak zabawny. Ona tak kombinuje, wszystkiego jest tak ciekawa. Moje koty są ciekawe różnych miejsc w mieszkaniu, różnych rzeczy jak przynosimy, ale ona pobija je jednego i drugiego. Tak?
A najlepsze jest to, jak biega za nami, nas łapie za nogi. To jest takie śmieszne, takie śmieszne. Nie wystawiaj języka moim widzom. No co, ty chcesz, żeby przestali mnie oglądać i się obrazili? Nie wystawiaj jęziola, nie wystawiaj. No. Przyniosłam sobie właśnie produkty do włosów. Ten szampon będę przelewała do jednego z pojemniczków, to jest setka. Przypuszczam, że nie będzie problemu, ma pompkę, więc będzie ok. Gorzej będzie z maseczką, którą będę chciała przełożyć do jednego z pojemniczków, bo nie potrzebuję zawierać takich dużych opakowań, szkoda miejsca. Na tydzień to spokojnie odżywka, nie odżywka, tylko szampon i maseczka wystarczą mi w tych dwóch pojemnikach. Więc tak, o masce już była mowa. Teraz szampon jest świetny. To połączenie, to duo, szampon i maseczka, słuchajcie, to jest mój, mój faworyt, jeżeli chodzi o włosy i produkty drogeryjne, które ostatnio testowałam. Niestety szampon to jest balansujący do przetłuszczającej się skóry głowy i taką ja skórę mam. Moje włosy bardzo szybko się przetłuszczają, skóra głowy również, ale ten szampon w połączeniu z tą odżywką, domykająca łuskę włosa. Niestety nie, słuchajcie, moje włosy były strasznie ciężkie. Nawet już po tych zabiegach u fryzjera, które miałam, jak użyłam te dwa produkty, te włosy w dotyku były takie, jakby były tłuste. No nie, tu akurat to połączenie się nie sprawdziło, więc odżywkę na pewno komuś odstąpię, a ja zostaję przy maseczce i przy tym szamponie. A teraz zabieram się za przelewanie, co nie będzie łatwe w przypadku maseczki na pewno, bo jest gęsta. Jestem właśnie w Rossmannie, nie wiem, które podejście do moich ulubionych podkładów, ale zobaczcie. Pustki są tylko bardzo ciemne. Ja taki jeden ciemny sobie przesłałam teraz ostatnio z Dublina, ale jeszcze paczka do mnie nie dotarła, a jutro wyjeżdżamy i obawiam się, że tego podkład jednak może do mnie nie dotrzeć, więc kupiłam coś takiego. Ja widziałam te podkłady mocno kryjące na TikToku i to jest podobno mega. Nie ma żadnych testerów, więc kupuję tak w ciemno. Odcień 140, golden, chyba beige, nie mam akurat do czytania, nie widzę <laughs> dokładnie. W każdym razie, jeżeli to ma takie zajebiste krycie, jak pokazywali, to powiem Wam, że faceta jakiegoś na okres wakacji we Władysławowie na pewno <laughs> znajdę. A tutaj jeszcze mam plastry Compeed, bo wiecie, w razie jakiegoś bombla czy czegoś, to warto coś takiego mieć. A te plastry bardzo lubię, one są świetne. A przede wszystkim, jeżeli Was jakiś but obetrze i sobie ten plaster Compeed przykleicie, to ponownie tego samego buta możecie ubrać, bo nic nie będziecie czuły, but Was nie będzie podrażniał. Dobra, tak gadam rozkojarzona, bo tu dziewczyny też wybierają lakiery do paznokci. Macie już wszystko? Siostra, jak myślisz? Będzie branie na L'Oreala?
Nie będzie.
Nie będzie brania, jeszcze mówi do mnie takie, zaraz zadzwonię do Dominika. <laughs> Ale jak Dominik to obejrzy, to już będę we Władysławowie.
Coś się pogoda psuje. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo mam i pranie, i pościel mi się wietrzy. W każdym razie w międzyczasie wyskoczyłam szybko do Biedry. Wiecie, że mam blisko, Biedronka jest przy Tuwima i zrobiłam zakupy. Kupiłam 2 razy po 4, czyli 8 bułeczek, ale to nie są kajzerki, tylko to są bułeczki codzienne, bo kajzerek nie było. Weronisia ostatnio prosiła, chociaż obiecywałam sobie, że jej nie kupię, bo jedno z 3 awokado, które kiedyś kupiłam, się zepsuło, a mówiłam jej: Wera, ono już jest dojrzałe, zrób sobie albo pastę, albo użyj do kanapek. Nie zjadła i poszło do kosza, no ale dzisiaj mnie prosiła, no. Dobra, już tego nie ma co komentować. <laughs> Nie jestem po prostu stanowcza. Kupiliśmy też tą galaretkę koniak koreańską, nie wiem, chyba koreańską. Azjatycki tydzień teraz był w Biedronce i wcześniej kupowałyśmy też kilka rzeczy i Weronisia właśnie powiedziała, że ta galaretka jest pyszna. Ja jej jeszcze nie miałam okazji próbować, bo mieliśmy tylko jedną, więc kupiłam brzoskwiniową i kupiłam jeszcze jedną. Czekajcie, bo tu mam torbę od siostry pożyczoną. Dobra, zaraz dojdziemy po kolei. Także galaretkę do picia koniak. Kupiłam water wipes, bo nam się przydadzą za niedługo. Kupiłam też żel do prania czarnych rzeczy. Ja wcześniej w Irlandii produktów do prania czarnych rzeczy marki Ariel, czyli żelów albo kapsułek nie widziałam, a zauważyłam wczoraj w Carrefourze, że pojawił się żel i kapsułki. Może są od dłuższego czasu, nie wiem, ja wcześniej nie widziałam, a że mam takie rzeczy, które piorę w krótkim programie, czarne i nie mieszam ich z żadnym innym praniem, bo są delikatne, to kupiłam sobie właśnie ten żel. Nie kupowałam kapsułek, dlatego że ja czasami jest tak, że na krótkie pranie, czasami 15, czasami pół godziny nastawiam tylko na przykład spodnie skóropodobne albo spodnie i spódnicę skóropodobną, więc bez sensu kupować mi kapsułki. Żel będzie o wiele bardziej wydajny, bo trzeba go wtedy wlać niewiele, a tu wrzucę całą kapsułkę, nie podzielę jej na pół, bo ona się rozleje. Tego nie kupowałam, to mój portfel. Kupiłam wodę, nie wiem, to jest chyba woda delikatnie gazowana. Kupiłam lemoniadę, bardzo dobrą, już ją kupowałam w tamtym roku. Kupiłam serek camembert do kanapek, albo tak pokroić na talerz. Kupiłam mój koktajl. O, jest, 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 jest. Właśnie ją chciałam spróbować. Koniak jelly winogronowy. Także to kupiłam masło irlandzkie, powiem Wam, że nie najgorsze. Kupiłam karmy kotu, więc tutaj już sobie wyjmę na bok. Takie kupuje moja mama, więc ja również takie kupiłam. Kupiłam również dwie białe papryki i kupiłam jeszcze wodę niegazowaną. I słuchajcie, to wszystko. Własną torbę już miałam, to znaczy własną, nie własną, siostry, bo mi wczoraj pożyczyła. 105 zł. Powiedzcie mi za co. Tu nie ma ani obiadu, ani kolacji. No dobra, są bułki, jest ser. Masło, dobra, z tego zrobi kanapki. Tym się umyjemy, przegryziemy papryką, awokado, popijemy tym, a w tym się wykąpiemy. Nie, teraz słuchajcie, teraz już odpływam, żartuję sobie, ale 105 zł? Bardzo macie drogo, naprawdę.